Yo, siemanko, z tej strony Kapix, witam was na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w taką dość nietypową grę, która się nazywa Amanda the Adventure. Na przykład kojarzycie taką kreskówkę jak Dora i Przyjaciele, to też na przykładzie tego, że to bardziej jest demoniczne. Bardziej jest więcej demonów, rytuałów i czego tamkolwiek, więc klikamy to. Epizod pierwszy. O co chodzi? Nie wiem. O, mam jakiś wstępniak.
Hi, I'm Amanda.
Cześć, jestem Amanda, a jestem Wooly.
And I love apples.
Kocham jabłka. A czy ty lubisz?
Do you like apples?
Hmm. Mogę odpowiedzieć yes.
That's okay.
Nie lubię jabłek.
Never be afraid to try something new.
Nie, nie bój się próbować nowych rzeczy, tak to tłumaczę. Ale nawet nie wiemy, gdzie jest ten sklep. A czy ty wiesz, gdzie jest ten sklep?
Do you know where the store is?
Hmm. No może... Wiem, że to ta jest ten sklep, a najpierw chcę zobaczyć, co się stanie, jeśli odpowiem tu.
Do you know where the store is?
Wiem. Co, co ty tam masz? Ta owca, to to podejrzanie wygląda, ona chyba ma tam nóż, który nas, który nas kilnie, jak odpowiemy źle.
Do you know where the store is?
Już się coś przerwało, więc każdy wie, że przesrane będzie.
Yeah, that's right.
I to wszystko się jeszcze rusza tak na bok. Witamy w sklepie.
And look, there are apples.
Be. W każdych.
Can you say apple?
Widzę jabłka, ale najpierw napisz. O.
Say apple.
<laughs> Demon. Mm.
Apple.
Dobra, teraz napiszę. Ej, co jest? Ja nacisnąłem D. No to na, nacisnąłem, naciskam W, wyskakuje A. Co jest? Ja nie napisałem tego. To samo się napisało. Dobra, czyli mamy coś dziwnego. Ej, tam było jakieś nagranie z monitoringu. Czy tylko ja to widziałem, czy... No, mówiłem, że to jest taka nietypowa gra, która występuje tam, no. Nie mogę epizodu trzeciego obejrzeć, ale epizod drugi. Ten telewizor mi przypomina stary telewizor, to nam się puszcza. O, to ty. Nie mamy za dużo czasu. I co to nie odpowiadania...
Hi, everyone.
Dobra.
Amanda.
To się dowiedziałem od Uliego, to nie może odpowiadać na żadne pytanie. Mogę odpowiadać źle?
Can you tell us where the butcher is?
Moment. Stop! Przecież ona powie... Uli powiedział, że jej babcia jest wegetarianinem, a my idziemy po mięso, więc o co chodzi? Dobra, idziemy na lody.
Can you tell us where
Czy wiem, gdzie jest rzeźnik? Oczywiście wiem, ale wiem tu, ale najpierw chcę iść na lody, zanim pójdziemy na żywe mięso.
The butcher?
O! Wi widzę, że Wooly coś tam... Kom... Coś chce nas ostrzec. Ten śmietnik z tymi oczami. Wszystko musi mieć oczy. Wcześniej krzaki miały. Stoliki, te półki z tym.
There it is. Let's go.
Tam jest rzeźnik, chodźmy do rzeźnika.
Hello, Meat Man.
Dzień dobry, rzeźniku. Chciałem zamówić <laughs> bardzo dużo mięsa.
Can you tell the meat man what we need?
Sala.
Can you tell the meat man what we need?
Czy wiesz, czego potrzebujemy? Tak, wiem. Eee...
Tell him what we need.
Jest zła, gdy odpowiadamy na... Dobra, napiszę. S K Wawa. Dobra, napiszę S K. Ej, co jest? Nie! Napiszę S K, tutaj wyskakuje, patrzcie. Naciskam E, wyskakuje M. Naciskam M i to, i to jest powalone. Chyba coś tam na końcu tam klikamy i tam coś tam jest. Dobra, rzeźnik wyjmuje mięso. Kroi je. Ciekawe co dalej. Zamyka buzię. To jest zły znak. Oj, to jest zły znak. Patrzy na Wooly'ego. Wooly zakrył sobie twarz. Coś się tam stało, ale to chyba było zacenzurowane. Jezu. Dobra, epizod drugi wyciągnięty teraz. Ostatni epizod. Epizod trzeci. Dajesz, Kapi. Zjadło Wooly'ego. Jak nic.
It's dark out. Let's go home.
Idźmy do domu. Ona zjadła Wooly'ego.
Home!
Wiem, że do domu, ale najpierw iść do placu zabaw. Co jej się stało z oczami?
The house.
Co to jest powalone? Wcześniej zjadła Wooly'ego, teraz staje się Herobrine'em. Co jeszcze?
Knock on the door.
Zapukaj do drzwi. Chcę wejść przez okno.
I want to go inside.
Widziałem, że jej się głowa poruszyła na lewą stronę, dobra. Chcę wyjść przez okno do domu. Tak też to działa. Wchodzimy do środka domu, dobra. Co jej się stało? Demon! Otworzyło się tam drzwi, czy tylko ja tam widzę jakiegoś czerwonego demona? No, o! O, widzicie to? Te czerwone tam? Za nią? To chyba demon. Napiszę: dzień dobry! Dobra. Mamy jakąś akcję? Wstępniak? Co to było? Co to był za demon? Czy ta Amanda się na końcu zamieniła w demona? Jeśli chcecie więcej takiego typu gier, to zostawcie kciuka w górę i subika, a ja idę odpocząć od tego. Do widzenia. No i gdzieś napiszcie w komentarzach, kto to był ten demon. No i tam żegnamy. Do widzenia i papatki.